W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, to z woli Twojej jestem tu i teraz. Oddycham. Moje serce bije. Jest moja dusza i duch, umysł. Jestem cała, bo Ty dajesz życie. Dziękuję, Duchu Święty, na początku tego dnia za to, że modliłeś się za mnie całą noc. Moje ciało odpoczywało, lecz Ty modliłeś się za mnie, bo kochasz mnie i pragniesz, abym nauczyła się żyć nieustanną świadomością obecności Bożej, czystą miłością, po to, aby owocem mojego życia był Jezus. Nie wiem, co na dziś jest zaplanowane z woli Bożej w życiu moim. Nie chcę Ci, Duchu Święty, przeszkadzać. Dlatego weź mnie całą, taką, jaką jestem, bo Ty mnie znasz. Broń mnie przed tym, abym pełniła wolę swoją. Cokolwiek mam uczynić, Ty, Duchu Święty, spraw, aby to wszystko było z natchnienia Twojego. Niech moja wola nie ma prawa we mnie, lecz będę posłuszna jedynie Twoim natchnieniom. Bym mówiła tylko tyle, co jest potrzebne. Bym milczała tyle, ile Ty chcesz. Bym robiła tyle, ile Ty chcesz, Duchu Święty.
Bym pracowała, sprzątała, gotowała, tak jak Ty chcesz, Duchu Święty. Naucz mnie życia tu i teraz. Nie pozwól mojej głowie, mej pamięci i umysłowi wędrować w przeszłość, której już zmienić nie mogę. Owoce dobre mojej przeszłości niech będą widoczne i teraz. Moje słabości i grzechy oddaję Jezusowi umęczonemu za mnie. Napraw wszystko, Duchu Święty. Tych, których poraniłam w przeszłości, uzdrawiaj. Tych, którzy mnie poranili, oddaję Tobie i moje rany we mnie oddaję Tobie. Ty możesz w jednej chwili uleczyć wszystko. Naucz mnie, Duchu Święty, nie planować za dużo do przodu, lecz żyć tu i teraz po to, abym we wszystkim, chwila po chwili, była posłuszna Tobie. Niech owocem tego dnia będzie święta świadomość, czysta miłość, Jezus. Przybądź, Duchu Święty, przez serce Niepokalanej, milczącej, rozmodlonej, skupionej, posłusznej. Święty Józefie, pogromco duchów piekielnych, Broń. Grom wszystkie duchy piekielne, które krążą wokół naszych rodzin, wokół każdego z nas. Broniłeś Maryi i Jezusa, broń i nas. Niech ten dzień będzie święty. Wszystko w tym dniu niech będzie zbawienne. Proszę o to razem z moim aniołem stróżem i patronami z chrztu i bierzmowania i tymi świętymi, których kocham. Wstawiajcie się za mną. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.